Dzień dobry. Dzień dobry. Jedziemy transport Fever. Pewker. Zadupca podwórka. Uła, kurwa. Tak, jeszcze nie ogarnięte. Tań szybko. Kurwa. No 80. Zadupca tutaj ładnie. Dobry wybór. Lecisz na maksa. Cyk, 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 cyk. Przez ostatni tunel. <laughs> Dużo tunelów. Dobra, póki co to się pokazał, że halo, jestem Lubina z Piotrowina. Postawimy sobie ładny dworzec autobusowy. Kurde. Przystaneczki eleganckie. Tylko gdzie tu mamy strefa mieszkalna? A! Aha! Zajebiście! Zajebista strefa mieszkalna. To najpierw chyba o! Ale ładna droga wyszła. A jestem dumny z siebie. Trzy przystanki w ogóle wystarczą, żeby całą strefę mieszkalną ogarnąć. Cyk, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy. Bo więcej raczej nie trzeba. Dobra, poczekaj, dobra, jestem na poziomie. Bardzo ładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Co? Kupsko póki co. To jest... Póki co jest WW. Co? Dobra, może być to WW. WW. Proszę mi to tu dać. To jest co? Co to za miasto? Muszę to wyłączyć. To jest Liskeard. Kurde. Czyli E, A, W, to busy, Liskę, ad. Cyk, cyk. Pier, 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 będą pierdzić. Się ładnie rozłożyły.
Ile ludzi? Przecież to mała stacja jest. Jest prawda, w pilna długa. O Boże, te pierdzioszki jeszcze tu wożą. Przecież nie ma szans nawet tu przewozić tego. Dawaj mnie tu już te szczegółki. Dawaj ten postbus. No chyba nie to. No, ale jednak to. Cyk. A, tu też robimy postbus. Bez sensu takie małe pierdzioszki, jak mamy lepsze. Pierdzioszki. No rozumiem. Dwóch pasażerów więcej może. Musimy większe muszą jeździć. Może troszkę spłacę dług. Bo jeżdżę. No. 2 miliony 500. Kolejny jedzie krótszy. Który, no. Może on jeszcze tam zrobił. A, bo to trzy pociągi jeżdżą w ogóle. Dlatego. Tak jest. Ten też jest krótszy, ale lepszy niż dwa długie, nie? Pewnie 50 też. Cóż, w ogóle to jeszcze te tramwaje wyrabiają jakkolwiek. Trzy linie pociągowe jeżdżą. I oddają takie pielgrzymki wielkie. Spłać. I teraz wielkie spłacanie pożyczki i myślenie, co robić dalej, ale chyba sobie pojedziemy tu. Bo bez sensu rozwijać coś, czego się nie da rozwinąć normalnie. O, o. No, wiele tram. To z Modziksów mi wypadło, nie? Na pewno z Modziksów, bo <laughs> wszystko mówi, że to z Modziksów. Ale później będą większe z Modziksów, więc no. To póki co taka pierdółka z Modziksów jest. Dlaczego mógłbym dwa wypuścić? Ja sobie kupimy. Raz, dwa. Szybsze. Że tyle samo, tylko że są lżejsze. Halo. Prr. Kiska zatrzyma ci się. A. Co nie aż tak źle wyglądają.
Oprócz tego, że nie mają wagona dodatkowego, więc to troszkę mniej wozić. Ludzie od zera będą pełne. Jest wyśmienite. O, z tyłu jedzie pełne. Pełne też. Tu jakże zacny zakręt. Ale to wszędzie będą jechać bardzo szybko. A później będą już troszkę mniej pełne jeździć. Gdybym sobie zostawił jeszcze gdzieś wolne miejsce na lotnisko. Keknisko. O, tu jeszcze te transporty jeżdżą. Ile ludzi? A po pełno to będzie zapieprzać ładnie. Jak się uda, to będzie jechało. O. Śmiało, bo jedzie. No jak widać, to troszeczkę korek się robi. Są tramwaje jeżdżący. W trzech liniach i trzech liniach. Aha, bo a no tak, bo mój mózg ciężarek jest. Trzeba mieć spryt, bo czasami się baguje to okienko. Nie da się tak zamknąć. Znaczy to kolej 1 cały czas chyba jest otworzona. Kolej 3, dwóch pasażerów. Gdy tu jest 42. Gdy tu to ma 40 idealnie. Chłopki idealnie. No, zostały bielaczki. Halo! Płać, spłać. Boże. To namyślanie się zrobić dalej. Mózg paruje. Ale myślę, że no może jakiś transport wodny będzie fajny. A jak pod tym mocno może się coś zmieści, nie? Tu trzeba tylko tak nie wiem. Co zrobimy? Zrobimy. Zrobimy. Zmita. Zrobita. O Boże. W ogóle tego transportowego nigdy nie robię. Aha, tak wygląda. Zajebiaszcze. Ja zawsze to robiłem. Zawsze robiłem ludzi. Gdzie są wody żeglowe? A, dobra. Tu musi stać. Już tu idziemy tak, myślę. No nie przesadzajmy.
Oczywiście najlepszy przystanek. No tutaj naprzeciwko idziemy. Bo zapewniam, że tu będzie jakaś też śmieszna pewnie strefa. Czemu nie? Zrobimy przystanek dosłownie tu i tu. Będzie trzeci <laughs> przystanek. Och. Nie wiem, takie mikro miasta. Dwójka będzie lepsza pewnie. Tym względem znowu. Nie aż takie drogie to. Au. Czemu autozapis właśnie w tym momencie? Dobra, zobaczymy pewnie znowu śmiesz. Kurwa no. To śmieszki jesteście. Transport Heroi, nie? Ale o. O! Ale srogie kupsko poszło. Może ktoś stanie. Ładna zobaczę. No i to też lepsze. Że jeśli chodzi o autobus, są lepsze. Pod każdym względem. No nie.